Witam wszystkich. Dziś odcinek w troszkę innej formie. Chciałbym się Was zapytać, jak podłączyć, jak uruchomić taki zespół. Silnik, to on jest dwurzutowy. Dane silnika, nie wiem, o tak może będzie lepiej widać. Chodzi mi o podłączenie tej pompy. Nabyłem ją w drodze wymiany. I tak, tu przyjmijmy, że jest podłączenie numer jeden. Tu jest podłączenie numer dwa. Tu jest podłączenie numer trzy. I tu jest podłączenie numer cztery. Dane z tabliczki znamionowej pompy. Pytanie do ekspertów.
Jak połączyć hydraulikę i.
Ta śruba, śruba numer jeden powiedzmy sterująca i ta śruba. Do czego służą? I tu jest zawór elektromagnetyczny. On jest bodajże na dwadzieścia chyba cztery wolty, z tego co tam udało mi się odczytać. Już nie pamiętam gdzie jest, gdzie jest jego numer. Tu jeszcze do tego jest wszystkiego chłodniczka, ale prawdopodobnie ona jest też uszkodzona. Pytanie do Was, jak to podłączyć, jak to uruchomić? Jest to pompa ze zmiennym wydatkiem, tylko po prostu chciałbym wiedzieć, czy, czy jest to do uruchomienia w prosty sposób, czy, czy po prostu trzeba jakąś bardziej skomplikowaną, yy, skomplikowane sterowanie i nie ma się co bawić. Chciałem tego użyć do zrobienia zasilacza hydraulicznego, do prasy hydraulicznej ewentualnie. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Zachęcam do śledzenia kanału. Trzymajcie się, cześć.